Na początek tych newsów o młodych artystach. Maciek Marcinowicz, zapraszam. Młodzi artyści z Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku niebawem zapraszają na wystawę. Od soboty ich pracę będzie można podziwiać w Galerii Przymorze. Ale nie tylko, bo jeśli wpadną komuś w oko, to oczywiście będzie można je również kupić. To pierwsza tego typu akcja wspierająca malarzy, grafików i rzeźbiarzy stawiających swoje pierwsze kroki, mówi Marianna Kupść z agencji reklamowej A Studio.
To jest taka oryginalna forma połączenia właśnie handlu ze sztuką. Dzięki temu właśnie artyści mogą zaistnieć na rynku, dotrzeć do szerszej publiczności. Natomiast dzięki temu, że ta wystawa jest w galerii, galeria też staje się atrakcyjnym miejscem dla społeczności.
To nie ulega wątpliwości, zwłaszcza jeśli weźmie się pod uwagę niecodzienną ekspozycję prac studentów. Ta obok prac też na pewno zrobi duże wrażenie.
Będą to prace wystawiane na europaletach układanych w takie wysokie standy, także wizerunek będzie wyjątkowo industrialny. Obrazy również nie będą w ramach, tylko zupełnie tak jakby wrażenie na przeglądzie prac.
Pod każdą pracą znajdzie się cena i dane jego autora. Kto wie, może niektórym z nich uda się zmienić miejsce swojego pobytu i trafią do jakiegoś przytulnego mieszkania. Na to właśnie liczą organizatorzy wystawy.
No, mam...